Strażak Online zbudowany jest z 11 modułów ewidencji. Omówmy każdy moduł i jego zastosowanie. Pierwszy moduł ewidencji to moduł strażaków. Od tego modułu należy zacząć wdrażanie aplikacji. W module zgromadzisz wszystkie dane strażaków wraz z informacjami o badaniach, szkoleniach, odznaczeniach, ubezpieczeniach, przebiegu służby, opiniach i kwalifikacjach. Kolejny moduł to moduł akcji. Moduł służy do ewidencji akcji ratowniczo-gaśniczych. W module zgromadzisz wszystkie dane o akcjach wraz z informacjami o pojazdach, czyli zastępach, uczestnikach przybyłych na alarm, innych służbach, rodzajach prowadzonych działań oraz użytym sprzęcie. W module sprzętu zgromadzisz wszystkie dane na temat sprzętu ratowniczo-gaśniczego. Do każdego sprzętu dodasz dowolną liczbę terminów, uzupełnisz historię sprzętu i w razie potrzeby przypiszesz sprzęt do strażaków. Kolejny moduł to moduł pojazdów. Moduł pojazdów pozwala na ewidencjonowanie wszystkich środków transportu wykorzystywanych przez Straż Pożarną. W module zgromadzisz dane o samochodach, łodziach, kładach i innych środkach transportu wraz z ich terminami i historią eksploatacji. Kolejny moduł to moduł umundurowania. W module umundurowania zgromadzisz wszystkie dane na temat umundurowania strażaków. Moduł umożliwia przypisanie każdego elementu umundurowania do strażaka. Moduł wydarzeń został opracowany z myślą o ewidencji danych o uroczystościach, świętach, festynach, piknikach i innych wydarzeniach, w których uczestniczą strażacy. W module zgromadzisz informacje o wydarzeniach, jego uczestnikach i gościach. Dzięki temu moduł z powodzeniem może być wykorzystywany jako kronika OSP. Kolejny moduł to moduł innych działań. W tym module zapiszesz informacje o ćwiczeniach, szkoleniach, pracach gospodarczych i innych działaniach, które nie są akcjami ratowniczo-gaśniczymi. Zakres danych do ewidencjonowania w tym module jest bardzo podobny do zakresu danych z modułu akcji, ale jego przeznaczenie jest inne. Kolejnym modułem jest moduł składek, który umożliwia ewidencję składek i należności. W module możesz zapisać dowolną składkę, nie musisz ograniczać się do składek rocznych. Najpierw należy dodać składkę, np. składkę za wybrany rok, następnie do składki przypisać należności dotyczące strażaków. Kolejny moduł to moduł lokalizacji wyposażenia. Moduł umożliwia odwzorowanie układu pomieszczeń, szaf, regałów i skrytek w remizie. Każdy sprzęt i pojazd może mieć określoną lokalizację. Lokalizacje zdefiniowane są właśnie w module lokalizacji wyposażenia.
Następnym modułem jest moduł faktur. W tym module dodasz informacje o kontrahentach i fakturach. Ostatnim modułem ewidencji jest moduł magazynu. Moduł magazynu umożliwia ewidencję wykonanych tankowań, sprzętu i pojazdów. W module dodasz zakupione paliwo oraz inne środki. Przegląd stanów magazynowych dostępny jest w dedykowanym panelu informacyjnym.